Dobiegła końca budowa restauracji McDonald's w Nysie. W środę 13 maja o 9 pierwsi goście odwiedzili nowy obiekt sieci zlokalizowany przy ulicy Asnyka. Kiedyś w czasach PRL-u wszystko co zachodnie, a zwłaszcza amerykańskie, budziło u Polaków zachwyt, podziw, a czasami nawet zazdrość.
Naszemu sąsiadowi ogiera ukradli. <laughs> A taki był ładny, amerykański, szkoda.
Dziś po transformacji ustrojowej wchodzenie kolejnych światowych firm i marek na polski rynek wydaje się być czymś powszechnym. Wielkie emocje towarzyszyły otwarciu pierwszego McDonalda w Polsce w czerwcu 1992 roku. W środę w Nysie aż takich emocji nie było, zainteresowanie było jednak duże, a na otwarciu restauracji zjawiła się cała nyska śmietanka, m.in. przedstawiciele władz gminy, powiatu czy lokalni biznesmeni. Symbolicznego przecięcia wstęgi dokonał właściciel lokalu Marek Borowy w asyście wiceburmistrza Nysy Piotra Bobaka oraz starosty nyskiego Czesława Biłobrana. Po oficjalnym ceremoniale można było przystąpić do tego, co w McDonaldzie najważniejsze, czyli do jedzenia.
No, ale wiesz co, zabiera mnie na romantyczną kolację, wiesz? No, do Maka, no. No, ale wiesz co, zrobię mu ten nasz test, pamiętasz to? Jak kupi cheeseburgera, to sknera, nie? Jak cały zestaw, to znaczy, że ma gest, nie? A jak Happy Meala, wiadomo, nie? Lubi dzieci, nie? Ty, a jak wieśmaka, to wiesz, o co chodzi, nie? No, a jak kupi wieśmaka, to zmieniał chłopaka, nie?
McDonald's obsługuje 68 milionów ludzi dziennie. W ciągu sekundy sprzedaje aż 75 burgerów. Tyle statystyki na świecie, a jak będzie w Nysie? Na razie wiadomo, że w restauracji zatrudnienie znalazło niemal 50 osób.